Żona mi zwraca uwagę, szachów, nie szach. Kamil, wróć do tego i popraw to potem. Czołem! Witajcie w trzydziestym dziewiątym odcinku podcastu Pograwędka. Nazywam się Kamil PodryPan i spędzicie ze mną najbliższe kilkadziesiąt minut. W ramach krótkiego przypomnienia podcast Pograwędka to miejsce, gdzie ja, czyli wspomniany wcześniej Kamil PodryPan, przez pewien czas opowiadam Wam o grach wideo. Najczęściej są to recenzje albo jakieś wrażenia, czy takie coś w rodzaju fragmentów opinii. Czasami są to też listy. W zeszłym odcinku na przykład opowiadałem o tym, jakie są różnice między działaniem broni w grach wideo, a w rzeczywistości. Jeżeli Was coś takiego interesuje, zapraszam do dalszej części odcinka. Jak mogliście zauważyć po tytule, dzisiaj będę Wam opowiadał o moim GOTY, czyli Game of the Year, czyli grze, która w sumie moim zdaniem już pozamiatała w tym roku, zresztą nie tylko w tym roku, bo przypuszczam, że długo nie będzie równie dobrej konkurencji. Zapraszam! Gra, o której chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, ma swoje korzenie jeszcze w szóstym wieku naszej ery i wywodzi się najprawdopodobniej z Indii. W międzyczasie oczywiście no, trochę czasu minęło, trochę zmian w niej zaszło, żeby dotarła do tego, do tej wersji, w której można ją, w nią grać teraz. I jeżeli zastanawiacie się w tym momencie, o jakim tytule mówię i jaki tytuł uznaję za swój Game of the Year, czyli najlepszą grę roku, czy być może nawet wszechczasów, mówię w tym momencie właśnie o szachach. Tak jest, nie przesłyszeliście się, to szachy są najlepszą grą tego roku, a być może i nawet wszechczasów. Dlaczego tak mówię? Wcale nie dlatego, że od kilku miesięcy regularnie gram w nią ze swoim przyjacielem Arturem Siemaru, ani nie to, że jest to taka super fajna i inteligentna, mądra gra dla mądrych ludzi. Nie, wręcz przeciwnie. Znaczy, no, nie, że to nie jest gra dla mądrych ludzi, bo oczywiście mądrzy, mądrzy ludzie też mogą w to grać, ale wcale nie trzeba mieć wysokiego I Q i nie trzeba być mądrą osobą, żeby grać w szachy, czego dowodem jest to, że ja gram w szachy. Szachy są grą strategiczną. Ja osobiście bardzo lubię gry strategiczne, chociaż współcześnie mam na nie trochę mniej czasu. Mamy tutaj bardzo precyzyjnie dobrane pole bitwy, czyli naszą szachownicę, która ma sześćdziesiąt cztery pola, na której poruszamy się za pomocą zestawu bierek. Dla mnie to była niespodzianka, o której się dowiedziałem tak naprawdę przygotowując się do dzisiejszego odcinka, bo zawsze dla mnie to były figury albo pionki. Okazuje się, że na po szachownicy poruszają się bierki. I to nie te takie podłużne, kolorowe, które się rozrzuca i trzeba je wyciągać spod siebie bez poruszania innych, tylko po prostu te takie, wiecie, figurki, czy tam drewniane, czy plastikowe, czy ewentualnie mogą być tam chyba też kamienne, czy szklane. Ludzie różne mają fantazję. I to jest jedna, jedno z, jedna z tych rzeczy, które w szachach są piękne, ponieważ w wersji graficznych szachów jest mnóstwo. Ja osobiście posiadam wersję taką dosyć ubogą, tanią, za dwadzieścia złotych, kupioną kiedyś na, w górach, drewnianą, gdzie figury nie są białe i, i czarne, tylko są w zasadzie takie właśnie beżowo-drewniane, brązowe i zielone.
Te bierki, jak się okazuje, mają każdy swój zakres ruchów, mają każdy swój zakres jakby um, ataków i właśnie na tym polega cała strategia gier w szachy, że trzeba za pomocą dwóch armii stoczyć bitwę, z której jedna strona wyjdzie zwycięsko. Co ciekawe, w szachach te wszystkie bierki mają swoje odpowiedniki jakby właśnie w takiej, w takiej średniowiecznej albo może nawet trochę bardziej antycznej formie bitwy, że każda, każdy bierek, każda fi- figura odpowiada jakiejś formacji militarnej z dawnych czasów. Bo przypomnijmy, posiadamy w szachach pionka, mamy tam również gońca, wieżę, skoczka, hetmana oraz króla. Przy czym hetman to również nazywany u nas często jest królową, skoczek często jest nazywany koniem, goniec często jest nazywany laufrem. Też spotkałem się, to w sumie chyba bardziej nieformalnie, taką, z taką kalką z języka angielskiego, że to jest właśnie jakiś, nie wiem, czy, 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 czy jakiś biskup, czy inny kościelny, taki jakiś oficjel. No i co ciekawe, właśnie jakby się przyjrzeć tym wszystkim figurom, każda z nich odpowiada faktycznie jakimś jednostkom wojskowym, które znajdowały się na polach bitwy, więc mamy pionki, które są podstawową jakby taką jednostką, czyli taką zwykłą, najprostszą piechotą i nawet w ich sposobie poruszania się i ataku są pewne takie właśnie jakby podobieństwa do rzeczywistych formacji militarnych, bo jeżeli przyjrzymy się pionkom i pomyślimy o nich, że to są zwykłe jednostki piechoty wyposażone na przykład w piki albo włócznie i tarcze, czyli tak jak kiedyś w sumie składały się większość armii, to oni poruszają się powoli, więc jedno pole do przodu naraz i jeżeli dwa pionki zetkną się ze sobą i będą stały naprzeciwko siebie na wprost, one nie mogą się zaatakować, nie mogą się zbić. Dlaczego? Ponieważ jakby dwie jednolite ściany tarcz i włóczni spotykają się ze sobą, więc żadna nie ma tutaj wyraźnej przewagi. Pionki za to biją po skosie, więc można to sobie wytłumaczyć w ten sposób, że te włócznie i piki uderzają gdzieś właśnie w bok, w stronę, gdzie żołnierz z tarczą jest nieco bardziej odsłonięty niż od frontu. Później, idąc jakby od lewej strony, mamy wieżę i wprawdzie ja tutaj często spotykam się z taką interpretacją, że wieża na, na szachownicy jest odpowiednikiem takiej wieży oblężniczej, takiej wielkiej konstrukcji, którą powoli poruszało się do przodu, gdzie w środku skrywali się żołnierze i jak wieża dojeżdżała do murów, to na mury opadały takie bramy czy takie furtki, że można było po nich przebiec na mury i tam toczyć wojnę. Mi osobiście ta interpretacja się średnio podoba, ponieważ wieża właśnie jest szybka, wieża potrafi się pokonać całą długość szachownicy w ciągu jednej tury. No i a taka wieża oblężnicza nie była tak szybka, dlatego mi się bardziej podoba interpretacja, że wieża tak naprawdę jest rydwanem, bo pomijając fakt, że wieża jest postawiona w pionie jako pionek, gdybyśmy ją położyli w poziomie, to można by nawet sobie to jakoś tak jak przymrużyć oczy, dostrzec to podobieństwo do rydwana. Poza tym rydwan przede wszystkim poruszał się bardzo szybko i atakował na wprost i to właśnie bardzo ładnie opisuje działanie wieży. Następnie mamy gońca.
Goniec jako postać, która musi gdzieś szybko przekazać informacje, a przecież pamiętajmy, że w czasach średniowiecznych czy antycznych na polu bitwy nie było komunikacji radiowej, nie było, nie wiem, telefonów, es em esów, że można było szybko przekazać rozkazy. To właśnie goniec był jedną z kluczowych postaci na polu bitwy i, i, i to on przekazywał od dowodzącego rozkazy do oddziałów. On poruszał się po polu bitwy i przekazywał, co kto teraz ma robić, więc goniec jest, musi być szybki i dlatego jest bardzo właśnie ważny i istotny. Jedyne, co pozostaje do wyjaśnienia, to jakby dlaczego goniec porusza się właśnie po skosie. Być może to dlatego, że dodaje mu trochę większy zakres ruchu, na zasadzie potrafi dotrzeć do odleglejszych obszarów pola bitwy. Ale też widziałem interpretację, która bierze pod uwagę właśnie ten chociażby z angielskiego, z angielskiego nazwę figury, że jest to właśnie ten biskup, że jakby biorąc pod uwagę, że jeden goniec zawsze znajduje się na czarnym polu, drugi goniec znajduje się zawsze na białym polu, to jest jakby ich, ich, ich pole i ich tak jakby taki dogmat, taki, że oni są wierni swojemu dogmatowi, wierni swojej wierze, wierni swojemu kolorowi, więc jeden, jeden goniec nigdy nie przeskoczy na inny kolor i tak samo ten drugi. Może trochę naciągane, ale mi się ta interpretacja nieco podoba. No i oczywiście mamy skoczka, czyli też konika, czyli też konia, takiego rycerza właśnie na koniu. I on się cechuje dwoma rzeczami, które jakby nie dotyczą zazwyczaj innych figur, czyli właśnie skoczek po pierwsze porusza się taką elką, czyli dwa pola w jednym kierunku, a następnie jedno pole w kierunku prostopadłym, co jest dość nietypowym wzorem na, na szachownicy, oraz skoczkowi nie przeszkadza, jeżeli po drodze gdzieś znajduje się inna figura, tak długo jak jest puste pole, on tam może jakby przeskoczyć, stąd pewnie ta polska nazwa, nad innymi figurami. I ma to również sens dlatego, że jeśli faktycznie wyobrazimy sobie skoczka jako oddział kawalerii, kawaleria przecież w średniowieczu miał, pełniła funkcję głównie flankującą, czyli najczęściej wysyłało się kawalerię nie na wprost, szarżując prosto w przeciwników i ich piki, bo to się skończy źle. Jeżeli oglądaliście kiedyś na przykład jakiś Braveheart czy inny z takich filmów, to musicie wiedzieć, że szarża kawalerii wprost na e, formację piechoty z pikami skończy się źle. Dlatego, pie- dlatego kawaleria zawsze objeżdżała od flanki, czyli od boku i atakowała tam, gdzie są najsłabiej chronieni. I tak właśnie działa skoczek. Porusza się do przodu, a następnie w bok, czyli tak jakby wbija się tak gdzieś od flanki. No i skoczek przeskakuje przez figury właśnie dlatego, że przecież kawaleria, konie, konie potrafią skakać, potrafią przeskakiwać przeszkody, więc ma to dla mnie jakiś sens. Mamy również króla, który no oczywiście porusza się w każdym kierunku, ale tylko jedno pole i jest to dosyć potężna figura, jednocześnie bardzo też wartościowa, więc też narażona na ataki przeciwnika. I dlatego ma sens, że nie atakujemy królem. Owszem, kiedyś dowódcy szarżowali razem ze swoimi armiami, natomiast jednak Król ostatecznie jest na tyle ważny, że lepiej go zostawić z tyłu i chronić. I co do tego, dlaczego on się tak jakoś niedużo porusza, to ja sobie mam takie sobie swoje własne wyjaśnienie, że wyobrażam sobie króla jakiego, jak, jako taką postać, jeżeli oglądaliście Grę o Tron, takiego Roberta Baratheona, czyli postaci już takiej dosyć po okresie swojej świetności, już trochę takiej tym dobrobytem królewskim spasionej, takim, taki, taki wiecie, że on jest taki po prostu rozwalony na tym swoim tronie i już niezbyt już jest taki sprawny jak kiedyś, więc też po polu bitwy nie będzie poruszał się tak sprawnie. No i oczywiście mamy hetmana, czy też królową. Hetman przecież był na polu bitwy bardzo ważną postacią, to on właśnie do, najczęściej de facto dowodził, on nadzorował ruchy wojsk, no i był jedną z kluczowych postaci. Jeżeli spojrzymy na to, że to jest królowa, to przecież królowa też jako głowa państwa, jako żona króla była niesamowicie ważna. <laughs> Można też powiedzieć, że przecież kobiety rządzą światem, więc królowa jest dlatego taka potężna, bo jest to de facto najpotężniejsza figura na szachownicy. Więc widzicie, mimo że mamy sobie po prostu drewnianą planszę i trochę pionków, to to wszystko jest bardzo realistyczne, jakby na to nie spojrzeć. Mamy tutaj doskonałe odtworzenie średniowiecznych zasad walki, strategii, taktyk. Sama przecież, same szachy przecież to, są, to jest gra strategiczna, gdzie należy dobrze planować. Tutaj zresztą często się mówi, że należy planować kilka ruchów do przodu, nie tylko swoich, ale także przeciwnika. Z tym ja mam niesamowity problem. Poza tym od jakiegoś czasu nawet mój syn wykaz- wykazuje zainteresowanie szachami i uczy się już ruchów i nawet czasami sobie rozgrywamy różne rozgrywki. Zresztą teraz też z tego co wiem, powrót Artura do szachów, siema Aru po raz drugi, oraz mój, jest związany z tym właśnie, że syn Artura wykazywał zainteresowanie szachami, więc Artur, żeby jakby synowi pomóc się nauczyć i stanowić dla niego jakiekolwiek wyzwanie, to też zaczął grać w szachy i ja również gram w szachy. Wprawdzie idzie mi kiepsko, ale nie trzeba w grze być dobrym, żeby czerpać z niej jakąś przyjemność, prawda? Oczywiście złośliwi mogą powiedzieć, że przecież szachy to jest strasznie rasistowska gra, bo tu zawsze białe zaczynają. I nie mam zielonego pojęcia, skąd się to wywodzi, że białe zawsze zaczynają. Myślę, że to po prostu potrzeba wymyślenia jakichś reguł. Chociaż kto wie, może i jest w tej interpretacji coś takiego istotnego, nie wiem, nie znam się, a jakby ciężko znaleźć w internecie jakieś jednoznaczne dowody na to. A jeśli już jesteśmy przy szachach i przy temacie gier, to przecież szachy teraz w dobie internetu, w dobie komputerów yy, ma, przechodzą pewną taką jakby, nie wiem czy to jest, można nazwać renesansem dla szachów, ale na pewno dostępność internetu i, i różnych aplikacji czy, czy stron internetowych pomaga szachom jakby wciąż być istotnym, bo jeżeli mówimy o szachach w takim klasycznym znaczeniu, to to bardziej przypomina trochę grę planszową, ponieważ zazwyczaj mamy właśnie tą szachownicę i potrzebujemy dwóch osób, które będą ze sobą grały w jednym miejscu razem, więc to wymaga też organizacji czasu, a wiadomo jak to w dorosłym życiu jest z tym czasem i z dogadaniem się z dwoma osobami, żeby plany nam się zgadzały. Natomiast właśnie dzięki komputerom powstawało mnóstwo aplikacji, gdzie można było sobie grać chociażby z przeciwnikami komputerowymi, a teraz, kiedy internet jest taki popularny, to możemy również grać z innymi ludźmi przez internet, a także botami, zresztą czemu nie.
Ja sam właśnie najczęściej gram z Arturem przez internet za pomocą platformy chess kropka com. To również posiada swoją aplikację mobilną na telefon, więc mogę grać w szachy wszędzie, gdzie jestem i o każdej porze. Nawet jeżeli w nocy pies obudzi mnie na spacer, bo musi koniecznie zaraz siku i zobaczę, że w międzyczasie Artur wykonał swój ruch, no to mogę mu o tej drugiej w nocy odpowiedzieć. Nie jest to zwykle najlepszy pomysł, bo okazuje się, że o drugiej w nocy, kiedy dopiero co wstałem, nie jestem najbystrzejszą osobą i moje ruchy nie są zbyt przemyślane. Niemniej można, oczywiście, że można. Taka ciekawostka a propos właśnie szachów, jeszcze takich komputerowych. Um, ogólnie jeszcze w osiemnastym wieku powstał pierwszy tak zwany mechaniczny turek. Była to taka, taki automat do gry w szachy. Jednak okazuje się, że to była ściema, że w osiemnastym wieku niespodzianka, nikt nie był w stanie jeszcze wymyślić inteligentnej maszyny. I ten mechaniczny turek okazał się taką właśnie ściemą, że po prostu w środku maszyny znajdował się ktoś, kto po prostu dobrze umiał grać w szachy i wprawdzie sam mechanizm poruszania bierkami był faktycznie mechaniczny i bardzo precyzyjny, no jednak za myślenie odpowiadał człowiek. Na pełnoprawne automaty do gry trzeba było poczekać do e, komputerów. Jeśli dobrze pamiętam z tego, co czytałem na Wikipedii, to chyba pierwszy program komputerowy powstał w latach pięćdziesiątych. Potem przez długi czas jakby nie, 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 nie potrafiono jakby tego specjalnie usprawnić, że nawet w sensie jeżeli ludzie grali z tymi automatami, to wygrywali z nimi niemal zawsze. Znaczy, no nie mówię o takim przeciętnym sobie graczu, tylko tutaj o faktycznych mistrzach szachowych, że oni byli w stanie spokojnie tym komputerowym przeciwnikom się przeciwstawić i z nimi wygrać. W dziewięćdziesiątym szóstym roku zresztą był taki pojedynek szachowy między właśnie ówczesnym mistrzem świata Garrim Kasparowem, to jest w sumie jedyny szachista, którego ja znam z imienia i nazwiska, i grał on właśnie przeciwko komputerowemu przeciwnikowi. To był pierwszy taki wielki pojedynek, tak, takie starcie tytanów jakby, człowieka i maszyny. No i Garry Kasparow wyszedł zwycięsko z tego meczu, po czym jakiś czas później zre- zorganizowano rewanż przeciwko kolejnej jakby generacji tego, tej aplikacji i w bardzo kontrowersyjnej, bardzo kontrowersyjnym wyniku tego maszyna wygrała, przy czym okazało się, że to nie do końca tak, że komputer wreszcie przerósł człowieka i komputer pokonał mistrza szachowego, bo okazało się, że nowa wersja oprogramowania była przygotowana specjalnie z myślą o Garrim Kasparowie i, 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 i jakby były przygotowywane techniki takie, które by kontrowały jego zagrania i nawet pojawiła się teoria, że tak naprawdę to nie grał przeciwko niemu komputer, tylko grupa mistrzów szachowych zatrudniona przez I B M, bo to I B M właśnie jakby stworzył ten komputer. Powiedzcie mi szczerze, ile gier znacie, które potrafią nie dość, że mieć tak długi rodowód jak szachy, które potrafią jakby być dostosowane tak, że zarówno można grać sobie w swoim zaciszu domowym, jak i przez internet. Ile znacie gier, w które grano w kosmosie?
Bo w szachy zagrano w kosmosie. Nie wiem, czy w Simsy grano w kosmosie? Nie mam na to dowodów, więc zakładam, że nie. Szachy oczywiście również posiadają również wariantów, to można to nazwać, <laughs> przyrównać do pewnych modów albo różnych trybów, trybów alternatywnych, gdyż w szachy można grać na przykład w kilka osób, są szachy trzyosobowe, są szachy czteroosobowe. Słyszałem o czymś takim jak szachy pięciowymiarowe, ale nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi. Są jakieś szachy atomowe, szachy Capablanki, no tych wariantów jest po prostu mnóstwo. Co więcej, w szachy można było też grać listownie i do dzisiaj ponoć niektórzy ludzie jeszcze grają listownie. Wprawdzie takie rozgrywki mogą trwać trochę długo, z racji na to, że listy potrzebują trochę czasu, żeby dotrzeć do adresata. Więc wiecie, jeżeli sobie gracie w taką szybką partię, to może ona się skończy w ciągu dziesięciu minut. Natomiast jeżeli gracie korespondencyjnie, no taka partia może trwać nawet do kilku miesięcy czy lat, więc warto to wziąć pod uwagę, planując swoje najbliższe popołudnia. Na koniec powiem Wam jeszcze, że szachy potrafią niesamowicie zaskakiwać, zwłaszcza jak się o nich wie naprawdę niewiele. Ja większość część życia znam zasady szachów, jednak po pierwsze nigdy nie miałem za bardzo z kim grać. Kiedy próbowałem grać w internecie, to się okazywało, że zarówno boty, jak i przeciwnicy prawdziwi są ode mnie dużo lepsi, więc to dosyć mnie deprymowało. No i jakby dopiero niedawno wróciłem do rozgrywki dzięki właśnie mojemu przyjacielowi Arturowi. Siema Aru po raz trzeci. I, i, I tutaj okazała się dla mnie taka, taka nowość. Ja wiedziałem, że w grze szachowej jest szach i jest mat. Wiecie, szach jest wtedy, kiedy król przeciwnika jest zagrożony i w kolejnym ruchu trzeba jakby temu zapobiec, bo inaczej będzie koniec gry. No i właśnie mat to jest ten koniec gry, jest to sytuacja, w której doszłoby do zbicia króla przeciwnika i w tym momencie kończy się rozgrywka. Natomiast no, ja się dowiedziałem na przykład, że istnieje takie zagranie jak pat, czyli jest to taki jakby remis, gdzie doprowadza się do sytuacji, w której żaden ruch nie pozwoli na zbicie króla, ale też żaden ruch nie pozwoli królowi ruszyć się w inny sposób. W ten oto sposób jakby pierwszy raz, kiedy udało mi się z Arturem rozegrać rozgrywkę w taki sposób, że ja miałem przewagę i szło mi z jakiegoś powodu trochę lepiej niż Arturowi, to ten się wycwanił i doprowadził do pata, czyli niejako do remisu. I później mnie za to nawet przepraszał, ale powiedział, że zobaczył taką okazję i to wykorzystał, a ja szczerze mówiąc nie wiedziałem o istnieniu takiej sytuacji. Więc widzicie, gra ma kilkaset lat, nawet chyba z półtora tysiąca lat, a wciąż potrafi zaskakiwać. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o temat szachów. Oczywiście, jeżeli jeszcze się nie zorientowaliście, a w sumie patrząc na datę, to może być trochę utrudnione, to miał być odcinek Prima Aprilisowy. Pomysł na to miał, zgadnijcie kto? Artur. Już jeszcze w czasach, kiedy ja rozpoczynałem nagrywanie podcastu, ja wtedy byłem święcie przekonany, że ja do kwietnia, do Prima Aprilis nie wytrzymam, że ja tak długo nie dam rady prowadzić tego podcastu, że mi się to albo znudzi, albo nie będę miał w ogóle żadnej motywacji do dalszego działania. Okazuje się, że dalej nagrywam, więc słowo się rzekło, odcinek o szachach został nagrany. W międzyczasie dzisiaj rano wpadłem na pomysły na odcinki Prima Aprilisowe na przyszły rok i na kolejny, kolejny rok, więc Może, kto wie, jeżeli podcast będzie trwał przez najbliższe dwa lata, to jeszcze poznacie moje poczucie humoru trochę lepiej, za co Was bardzo mocno przepraszam. Jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy odcinek albo którykolwiek z innych odcinków, bardzo proszę i, i zachęcam Was do tego, abyście polecili go innym swoim znajomym. Jeżeli znacie ludzi, którzy słuchają podcastów i lubią słuchać o grach wideo, interesują się tematyką gier wideo i uważacie, że mój podcast mógłby im się spodobać, zachęcam Was do tego, żebyście polecili im mój podcast. Jeżeli korzystacie z, z mediów społecznościowych, możecie udostępnić informacje o tym podcaście albo sami gdzieś o nim napisać, żeby do, żebym dzięki temu mógł dotrzeć do kolejnych słuchaczy. Obecnie, jeśli chodzi o media społecznościowe, to Pograwędka posiada swoje konto na Twitterze, jako po prostu Pograwędka, na Mastodonie, jako po prostu Pograwędka, na Facebooku jako Pograwędka, na Instagramie jako Pograwędka i na TikToku jako pograwędka kropka podcast, bo z jakiegoś powodu nie wpadłem na to, żeby po prostu nazwać podcast Pograwędka na, na TikToku. Oraz oczywiście, jeżeli chcecie w jakikolwiek sposób wesprzeć ten podcast, to udostępniajcie dalej, polecajcie, nie wiem, podawajcie znajomym linki do odcinków albo do opisów, będę za to Wam niesamowicie wdzięczny. Jeżeli chodzi o wsparcie, to macie też opcję wejść ewentualnie na stronę buycoffee kropka to slash pograwędka i tam możecie mi postawić kawę. No i to by było w zasadzie na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w przyszłym odcinku, gdzie słyszymy się jednak już regularnie w poniedziałek. Na razie!